W Warszawie obradował pierwszy Kongres Stronnictwa Demokratycznego poświęcony najważniejszym zagadnieniom polityki wewnętrznej i międzynarodowej. W imieniu prezydium KRN i rządu powitał zebranych prezydent Bolesław Bierut. W przemówieniu swoim podkreślił, że Stronnictwo Demokratyczne od chwili powstania Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego stanowi jeden z filarów obozu demokratycznego. Imieniem wojska powitał kongres generał Spychalski. Prezes Rady Naczelnej Stronnictwa profesor dr Michalowicz wygłosił referat na temat genealogii i historii Stronnictwa Demokratycznego. Kongres stał się dalszym krokiem na drodze rozwoju stronnictwa, które jednoczy coraz liczniejsze rzesze inteligencji pracującej i pracowników rzemiosła. Muzeum Wielkopolskie w Poznaniu odzyskało cenne zbiory wywiezione przez Niemców w okresie ewakuacji miasta. Wiosną roku ubiegłego zbiory te wraz ze zbiorami zrabowanymi w miastach rosyjskich odnalezione zostały przez wojska radzieckie na terenie Niemiec i przesłane do Leningradu. Tu rozpoznano je i odesłano do Poznania. Muzeum zostało już doprowadzone do porządku i od kilku miesięcy znów jest dostępne dla publiczności. Wykopaliska w Biskupinie stały się w ostatnich latach przed wojną prawdziwą sensacją świata naukowego. Ujawniły one, że na półwyspie Jeziora Biskupińskiego istnieje znakomicie zachowane osiedle obronne Prasłowian. Odkrycie to nie podobało się Niemcom, którzy po zajęciu Wielkopolski gruntownie zniszczyli teren robót wykopaliskowych, starając się zatrzeć w ten sposób ślady słowiańskiej przeszłości tych ziem. Obecnie prace podjęte zostały na nowo. Kieruje nimi Instytut Badania Starożytności Słowiańskich. Uczeni polscy znów kompletują szczątki różnych przedmiotów codziennego użytku. Rekonstruują plany urządzeń, które dają obraz kultury Prasłowian. Oto model osady biskupińskiej, pomysłowy wał ochronny i falochron. Wszystko to zostanie zrekonstruowane.
Widok nie mniej tragiczny niż ruiny Warszawy. Okolice Pułtuska straszliwie ucierpiały na skutek działań wojennych. Wieś Ciepielnice zniknęła z powierzchni ziemi. Zniszczyli ją Niemcy, budując na tym terenie fortyfikacje. Ludność Ciepielnic gnieździ się w poniemieckich ziemiankach, przymierając głodem i chłodem. Podstawą odżywiania są niekraszone kartofle. Wprawdzie pola zostały już rozminowane, ale z braku inwentarza gospodarstwa leżą przeważnie odlogiem. Z tego samego powodu odbudowa domostw także napotyka na poważne trudności, jakkolwiek państwo dostarcza odpowiednich ilości budulca. Niemcy opuszczają ziemie zachodnie, ustępując miejsca polskim osadnikom ze zrujnowanych terenów centralnych i ze wschodu. Wbrew kłamstwom szerzonym przez propagandę niemiecką i jej zachodnioeuropejskich przyjaciół, wysiedlamy ich w sposób zgodny z międzynarodowymi zobowiązaniami. Dajemy żywność na drogę i pomoc sanitarną. Nie kierujemy się uczuciem zemsty, jakkolwiek uczucie to byłoby aż nadto zrozumiale w obliczu krzywd, jakich doznaliśmy nie tylko ze strony Gestapo, ale i ze strony cywilnej ludności niemieckiej. Przekonała się o tym najlepiej misja brytyjska, która przyjmuje wysiedleńców skierowanych do angielskiej strefy okupacyjnej. Popatrzcie na tych nieszczęśliwców torturowanych przez okrutnych Polaków. Około miliona Niemców opuściło już granice Rzeczypospolitej. Miejsce ich zajmie polski chłop i polski robotnik. Ludzie twardej pracy i nieugiętego charakteru, którzy z ziem zachodnich uczynią trwałą opokę polskości. Przykładem zwycięskiego wysiłku technika i robotnika polskiego na ziemiach odzyskanych jest Państwowa Wytwórnia Optyczna w Jeleniej Górze. Jest to jedyna w Polsce, a jedna z siedmiu w świecie wytwórnia najwyższych gatunków szkla optycznego, laboratoryjnego i technicznego. Niemcom zdawało się, że nie zdołamy utrzymać jej w ruchu bez pomocy ich inżynierów i robotników. Dziś fabryka zatrudnia kilku zaledwie fachowców niemieckich, których odeślemy do Rzeszy przy najbliższej okazji. Sami dajemy sobie doskonale radę z wyrobem wysokogatunkowych obiektywów, luster parabolicznych i mikrooptyki do aparatów filmowych. Fabryka zaspokaja już w znacznej mierze nasze potrzeby krajowe. Niebawem będziemy już gotowi do eksportu, który ogromnie interesuje zagranicę.
W Grunowie, nieopodal Jeleniej Góry, mieści się największa szkoła szybowcowa w Polsce. Jak wiadomo, szybownictwo jest nie tylko pasjonującym sportem, ale i świetną szkołą pilotażu. Nic dziwnego, cieszy się szczególnym poparciem państwa. W roku bieżącym kursy w Grunowie ukończy około 500 pilotów szybowcowych, z których wielu zamierza poświęcić się lotnictwu motorowemu. Pani Rajska jest żoną lotnika i jak widać pozazdrościła laurów mężowi. Kierownicy Grunowa rekrutują się spośród instruktorów znanej przed wojną szkoły w Bezmiechowej. Należy do nich szereg polskich rekordów szybowcowych. Mieszkańców Krakowa zelektryzowała wiadomość o pożarze, który wybuchł w gmachu słynnego Pałacu Pracy. Mimo deszczu na ulicach zgromadziły się tłumy publiczności, które z niepokojem obserwowały kłęby dymu przesłaniające gmach ogromnego budynku. Chwilę po wypadku zjawiła się na miejscu straż ogniowa, która pożar błyskawicznie zlikwidowała. Jak się zresztą okazało, był to nie pożar, a po prostu egzamin sprawności krakowskiej Straży Ogniowej. Egzamin wypadł doskonale i możemy mieć nadzieję, że w prawdziwym wypadku strażacy popiszą się nie gorzej. Port w Odessie został gruntownie odbudowany i nie nosi już żadnych śladów zniszczeń wojennych. Trudno domyśleć się, że w latach wojny gospodarowali tu niemieccy i rumuńscy okupanci, ogołacając port z najważniejszych urządzeń przeładunkowych. Wszystko wróciło już do dawnego stanu. Na przystani znów stoją długie szeregi radzieckich i cudzoziemskich okrętów, czekając na załadunek. To zboże przeznaczone jest dla Francji. Jak wiadomo, rząd radziecki ofiarował Francji, podobnie jak Polsce, znaczną ilość pszenicy i jęczmienia, pragnąc przyjść światu z pomocą w trudnej sytuacji żywnościowej. Nawet Belgia, kraj słynący dziś ze stosunkowo największego dobrobytu, cierpi z powodu kryzysu mieszkaniowego. W Brukseli władze miejskie starają się zaradzić złemu, wznosząc na terenie parków prowizoryczne domki zmontowane z najrozmaitszych demobilów.
Jak przystało na kraj mlekiem i miodem płynący, domki brukselskie nie mają nic wspólnego z barakami mieszkalnymi. Gustowne meble, kuchnia, łazienka. Przyjemnie jest być choćby bezdomnym w kraju, który umiał uchronić się od zniszczeń wojennych. W Paryżu odbył się jedyny w swoim rodzaju ogólnofrancuski zjazd kuglarzy. Celem zjazdu było uczczenie autora książki pod tytułem Iluzjonista bez bagażu. Oto kilka fragmentów tej interesującej sesji. I kuglarz jest człowiekiem o ludzkich słabościach. Trzeba jednakże przyznać, że w stosunku do zwykłego śmiertelnika sytuacja jego jest ułatwiona. Po wyczerpaniu porządku obrad przewodniczący przy użyciu różdżki czarodziejskiej zjazd rozwiązał.